Dzień dobry Państwu, nazywam się Paweł Sendrowski, jestem radcą prawnym, wspólnikiem w kancelarii Wielkopolska Grupa Prawnicza, jestem też autorem programu Asystent Postępowania i w trakcie naszego poprzedniego spotkania pokazywałem Państwu, w jaki sposób przygotować postępowanie o udzielenie zamówienia publicznego, natomiast dzisiaj pracować będziemy nad specyfikacją warunków zamówienia, czyli tym najważniejszym dokumentem w toku całego postępowania. No jak Państwo doskonale wiecie, specyfikacja warunków zamówienia to jest bardzo złożony dokument składający się tak naprawdę z kilkunastu punktów, dlatego dzisiaj pracować będziemy nad częścią specyfikacji i skończymy na warunkach udziału w postępowaniu. Zaczniemy od pokazania Państwu listy postępowań. Listy, z której możemy sobie wybrać wszystkie postępowania, nad którymi w ramach asystenta postępowania w danym momencie pracujemy lub też zakończyliśmy przygotowanie chociażby specyfikacji warunków zamówienia. Jak tutaj Państwo widzicie, mamy nazwy postępowań, mamy też określone tryby, w których są prowadzone postępowania, ponieważ w ramach asystenta postępowania możemy prowadzić postępowanie w ramach trybu podstawowego, w ramach przetargu nieograniczonego, ale także w ramach zasady konkurencyjności. Dobrze. Zaczniemy od wyboru postępowania. Wybierzemy sobie postępowanie dotyczące usług sprzątania w gminie Kowary. Przygotowanie postępowania mamy już za sobą. Przechodzimy do drugiej zakładki, czyli specyfikacja warunków zamówienia. Jak Państwo widzicie, praca nad specyfikacją w ramach programu Asystent Postępowania ona wygląda w ten sposób, że de facto mamy trzy ekrany. Po lewej stronie, jak Państwo widzicie, mamy tak naprawdę wymienione wszystkie elementy specyfikacji, nad którymi należy pracować. One wynikają z przepisów ustawy, wszystkie są tutaj wymienione. Dzisiaj, tak jak już mówiłem, skończymy na warunkach udziału w postępowaniu. Po środku mamy taki ekran roboczy, czyli w ramach którego wykonujemy te wszystkie czynności, uzupełniamy treść. Jeżeli potrzebujemy trochę więcej miejsca do uzupełniania, to możemy zwinąć to menu boczne. Wtedy na pasku, jak Państwo widzicie, mamy więcej miejsca. Natomiast po prawej stronie mamy podgląd, to jest podgląd nad tym, nad czym w danym momencie pracujemy i oczywiście w każdym momencie po pierwsze widzimy, nad jakim elementem pracujemy. Jeżeli ten element, zaraz to Państwo zobaczycie, jest na czerwono, to znaczy, że ten krok jeszcze nie jest zapisany, jesteśmy właśnie w trakcie pracy nad tym elementem. W każdym momencie możemy wygenerować dokument specyfikacji warunków zamówienia.
Zaczynamy od takich elementów podstawowych, czyli informacji o zamawiającym. I tutaj ważna informacja dla Państwa, logując się w systemie, rejestrując się w systemie, no Państwo te dane dotyczące zamawiającego podajecie, te podstawowe informacje, jaka to jest jednostka, jaka jest siedziba, jaki jest adres strony internetowej, numer rachunku bankowego. Program oczywiście te dane zapamiętuje, dlatego pracując nad specyfikacją nie musimy się nad tym zastanawiać, te dane już mamy tutaj, jak Państwo widzicie, wskazane, dlatego możemy przejść do następnego kroku, czyli do trybu postępowania. I teraz na chwilę cofniemy się do przygotowania postępowania, bo tę informację wskazywaliśmy właśnie przygotowując postępowanie. Tutaj jednym z elementów przygotowania postępowania jest określenie trybu. Wskazaliśmy, że jest to tryb podstawowy, wersja pierwsza i w tym momencie program zapamiętuje tę informację, ten tryb już jest wybrany, co oczywiście oznacza, że program dobiera odpowiednią do tego trybu treść. No między innymi pojawia się, jak Państwo widzicie, informacja, że zamawiający nie przewiduje wyboru najkorzystniejszej oferty z możliwością prowadzenia negocjacji. Oczywiście w zależności od tego, jaki to byłby tryb podstawowy, czy wersja pierwsza, druga, trzecia, ta treść odpowiednio się zmieni. Więc tak naprawdę trzy pierwsze elementy specyfikacji mamy już za sobą i teraz przechodzimy do w sumie takiego najważniejszego w ramach każdej specyfikacji warunków zamówienia, najważniejszego elementu, czyli opisu przedmiotu zamówienia. I tak jak już Państwu mówiłem, jeżeli potrzebujemy trochę więcej miejsca w tym ekranie roboczym, to możemy sobie tutaj kliknąć taki przycisk. Wtedy akurat nam się zwija podgląd. Możemy także z tej strony kliknąć ten przycisk, co oznacza, że w tym momencie nie mamy tego menu bocznego. I teraz tak, w ramach opisu przedmiotu zamówienia, no oczywiście zaczynamy od kodów CPV i w ramach asystenta postępowania te kody możecie Państwo sobie dobierać na trzy sposoby. Pierwszy sposób jest taki, że znamy już kod, znamy numer, znamy nazwę i po prostu wskazujemy go tutaj. Drugi sposób to jest możliwość filtrowania i tak naprawdę możliwość wyszukiwania. Jeżeli sobie teraz wpiszemy jakieś hasło, które nas interesuje, powiedzmy sprzątanie, usługi sprzątania, dodajemy ten kod, on już jest w specyfikacji. No mamy także listę kodów, możemy sobie te kody wybierać właśnie z tej listy, także tak naprawdę mamy trzy sposoby wyboru kodu CPV. Program nas pyta, czy zamówienie jest finansowane ze środków Unii Jeżeli klikamy, że tak, oczywiście tutaj już mamy podpowiedź, jakie to mogą być programy operacyjne, w ramach których jest realizowane zamówienie. Przyjmijmy, że to zamówienie nie jest finansowane ze środków Unii Europejskiej. Kolejne pytanie. Program nas pyta, w jaki sposób chcemy dokonać opisu przedmiotu zamówienia. Mamy tak naprawdę kilka możliwości. Możemy załączyć jakiś dokument, jakiś załącznik z opisem przedmiotu zamówienia. Możemy dokonać tego opisu w programie i także jednocześnie załączyć jakieś dokumenty, albo opcja trzecia, czyli po prostu w tym momencie dokonujemy opisu przedmiotu zamówienia w ramach programu. Tutaj mamy ekran do tego, żeby tę treść wpisać. Tutaj nie będziemy tracili na to czasu, tylko piszemy jakąś podstawową treść. Dobrze, idziemy dalej. I tutaj zaczyna się bardzo ważny aspekt asystenta postępowania, ponieważ w ramach opisu przedmiotu zamówienia, oczywiście zgodnie z przepisami ustawy Prawo zamówień publicznych, program nam podpowiada, jakie elementy składają się na opis przedmiotu zamówienia, zadając odpowiednie pytania. Jakby pierwszy element dotyczy certyfikatu. Czy wymagamy, żeby w ramach tego przedmiotu zamówienia, w ramach tego postępowania wykonawcy przedkładali określone certyfikaty? W zależności od tego, co wybierzemy, no to oczywiście program generuje odpowiednią treść. Jeżeli chcielibyśmy, żeby faktycznie wykonawcy załączali certyfikaty, no to klikamy tutaj okienko tak, pojawia się miejsce na wpisanie tego certyfikatu i ta treść oczywiście znajdować się będzie w specyfikacji warunków zamówienia. No akurat ten przedmiot zamówienia nie wymaga certyfikatów, natomiast tutaj pojawia się kolejne pytanie dotyczące zatrudniania osób na podstawie stosunku pracy. I jeżeli oczywiście chcemy przewidzieć w specyfikacji takie elementy, klikamy tak i proszę zobaczyć, tutaj już de facto program nam podpowiada, jaka treść powinna znaleźć się w specyfikacji warunków zamówienia. No, zaczynamy od tego, że musimy określić rodzaj czynności, które wymagają zatrudnienia na podstawie umowy o pracę. No i tutaj piszemy czynności związane z pytaniem. Zatwierdzamy zielonym znaczkiem. Sposób weryfikowania, czyli to jest też element wynikający, no musimy w tym momencie wskazać, w jaki sposób będziemy to weryfikować. Wpiszmy umowę o pracę. Zatwierdzamy zielonym znakiem. I trzecie pytanie, jakie uprawnienia ma zamawiający z tytułu kontroli zatrudnienia na podstawie umowy o pracę? I tutaj wpiszmy sobie raport.
Dobrze. I jak Państwo widzicie, program nam zadaje kolejne pytania, między innymi dotyczące zatrudniania osób szczególnie chronionych. Czy taką opcję przewidujemy? I kolejne bardzo ważne pytanie dotyczy wizji lokalnej. Czy przewidujemy, żeby w ramach tego postępowania, w ramach tego zamówienia wykonawcy odbyli wizję lokalną? I tutaj mamy trzy opcje. Zamawiający przewiduje możliwość wizji lokalnej. Druga opcja jest taka, wynikająca z przepisów ustawy, że zamawiający przewiduje obowiązek złożenia oferty dopiero po odbyciu wizji lokalnej. I tutaj ważna uwaga, jeżeli wybierzemy tą opcję, czyli jeżeli zaznaczymy, że ofertę można złożyć dopiero po odbyciu wizji lokalnej, no to w takim razie zgodnie z przepisami nowej ustawy Prawo zamówień publicznych powinniśmy wydłużyć termin na składanie ofert. W asystencie postępowania oczywiście program pamięta tę informację, pamięta, że wybraliśmy opcję możliwości złożenia oferty po odbyciu wizji lokalnej i oczywiście w odpowiedni sposób dobierze termin składania ofert. Taką opcję klikamy. Oczywiście, jeżeli przewidujemy, że wykonawcy muszą złożyć ofertę dopiero po odbyciu wizji lokalnej, no to musimy też odpowiednią treść specyfikacji dobrać. Jak Państwo widzicie, program znowu nam podpowiada, jak ta treść powinna wyglądać i w zależności od tego, którą opcję wybierzemy, to program nam dobiera treść specyfikacji. Kolejne pytanie dotyczy tego, czy przewidujemy, czy zamawiający przewiduje możliwość sprawdzenia przez wykonawcę dokumentów niezbędnych do realizacji zamówienia. I tutaj też mamy trzy opcje. W ramach tego postępowania wpiszmy, że zamawiający nie określa tych regulacji. I tylko też chciałem Państwu pokazać, że to, co robimy w tym ekranie roboczym, to na bieżąco pojawia nam się na czerwono na razie, bo jeszcze to nie jest zatwierdzony element, w tym podglądzie specyfikacji, więc widzimy de facto, jaka treść będzie w specyfikacji. Między innymi mamy punkt 4.9 dotyczący wizji lokalnej, że zamawiający nie określa tych warunków wizji lokalnej i też nie określa warunków sprawdzenia dokumentów niezbędnych do realizacji zamówienia. Kolejne pytanie dotyczy ofert wariantowych. Przewidujemy możliwość składania takich ofert. Mamy też pytanie dotyczące dopuszczalności walut obcych. Czy przewidujemy jakieś waluty obce w tym postępowaniu? Jeżeli tak, to oczywiście klikamy. Kolejne pytanie dotyczy zwrotu kosztów. Czy przewidujemy zwrot kosztów? I ostatnie pytanie dotyczy osobistego wykonania przedmiotu zamówienia. Czy przewidujemy taki obowiązek?
I teraz jeżeli na te pytanie nie chcemy odpowiadać, zapisujemy treść i w tym wypadku już skończyliśmy pracę nad opisem przedmiotu zamówienia. Przechodzimy do kolejnego punktu, czyli do informacji o zamówieniach uzupełniających. Tutaj znowu na chwilę wrócimy do przygotowania postępowania, ponieważ przygotowując postępowanie i ustalając wartość zamówienia, wskazaliśmy, że wartość zamówień uzupełniających będzie wynosiła 30%. Program tę informację zapamiętał i dlatego już w specyfikacji mamy tak naprawdę gotową treść, którą możemy wprowadzić do specyfikacji, tak naprawdę tylko zaznaczając ten checkbox, czyli zamawiający przewiduje udzielanie zamówień uzupełniających do 30%. No i tutaj mamy też propozycję propozycję tego, na czym te zamówienia uzupełniające polegają. Zapisujemy ten krok, przechodzimy do terminu wykonania zamówienia, to jest dosyć prosty krok. Możemy na dwa sposoby ten termin określić, możemy wpisać konkretną datę, no ale też i tutaj jak Państwo widzicie mamy podpowiedź, to wynika z ustawy Prawo zamówień publicznych, ponieważ zgodnie z artykułem 436 Prawa zamówień publicznych ten planowany termin zakończenia usługi, dostawy czy też robót budowlanych no, należy w miarę możliwości określić w tygodniach, miesiącach, dniach lub też latach. No i oczywiście taką też opcję mamy. Tutaj sobie wpisujemy okres 12 miesięcy od dnia udzielenia zamówienia. I przechodzimy do ostatniego punktu, który dzisiaj sobie omówimy, też bardzo istotnego. No, mamy opis przedmiotu zamówienia, który jest takim kluczowym punktem, no ale oczywiście warunki udziału w postępowaniu. Program nam zadaje pierwsze pytanie, czy w ogóle chcemy takie warunki przewidzieć. Klikamy, że oczywiście tak. I jak Państwo widzicie, mamy pytania dotyczące wszystkich możliwych warunków w danym postępowaniu. Pierwsze pytanie dotyczy warunków dotyczących zdolności wykonawcy do występowania w obrocie gospodarczym. Kolejne pytanie dotyczy warunków w zakresie posiadania uprawnień do prowadzenia określonej działalności. Kolejne pytanie mamy dotyczące tej sytuacji ekonomicznej lub finansowej, czyli jak Państwo widzicie, wszystko to, co jest wymagane przepisami ustawy, to się znajduje w naszym programie. Tych pierwszych dwóch warunków nie chcemy wskazywać, więc nie będziemy tutaj nic klikać, przejdziemy do sytuacji ekonomicznej. I teraz tak, program nam podpowiada, jak możemy ten warunek określić, czyli pierwsza możliwość, wykonawca jest ubezpieczony od odpowiedzialności cywilnej. Klikamy ten checkbox, uzupełniamy jego treść, już mamy tutaj jakby propozycję, wykonawca jest ubezpieczony od odpowiedzialności cywilnej na kwotę, wpisujemy kwotę 100 tysięcy złotych.
Zatwierdzamy. I teraz proszę zwrócić uwagę, wybierając dany warunek udziału w postępowaniu, program automatycznie nam podpowiada, jakie w ramach tego warunku powinniśmy dobrać dokumenty. No w tym wypadku jest to dokument potwierdzający, że wykonawca jest ubezpieczony. Klikamy tylko ten dokument i mamy pewność, że ten dokument będzie wskazany w specyfikacji warunków zamówienia jako ten wymagany od wykonawców dokument. Określimy sobie też jeszcze warunek w zakresie doświadczenia, czyli w sumie ten najistotniejszy warunek. Mamy już propozycję treści, czyli program nam podpowiada, jak ten warunek może wyglądać. Wykonawca posiada doświadczenie, to jest w okresie ostatnich 3 lat przed upływem terminu składania ofert. Wykonał co najmniej 3 zadania, tutaj wpiszemy polegające na sprzątaniu pomieszczeń o wartości 50 tysięcy złotych każde. Zatwierdzamy tym zielonym przyciskiem i teraz proszę zwrócić uwagę, program nam automatycznie podpowiada, co w ramach tego warunku, jakie dokumenty występują. No i oczywiście tym takim dokumentem, który dotyczy warunku w zakresie doświadczenia, jest wykaz usług. I bardzo ważna informacja, ten wykaz usług, tak jak i wszystkie wykazy i wszystkie oświadczenia w ramach warunków udziału w postępowaniu, możemy sobie wygenerować z poziomu programu. Klikamy opcję generacja pliku i jak Państwo widzicie, możemy sobie nawet skonfigurować ten wykaz usług, czyli możemy wskazać, w jaki sposób chcemy, żeby ten wykaz usług wyglądał. Tutaj mamy propozycję, co się będzie w tym wykazie znajdować, czyli przedmiot usługi, wartość usługi, data wykonania, podmioty, na rzecz których zostały wykonane, czy też wskazanie podmiotów, na potencjale których ewentualnie wykonawca będzie się opierał. Jeżeli te elementy chcemy, żeby się znalazły, klikamy zakończ tworzenie wykazu, klikamy zapisz i generuj i proszę zwrócić uwagę, w tym wypadku już mamy gotowy wykaz usług ze wszystkimi elementami, które są tutaj niezbędne, nazwa postępowania, te wszystkie elementy, które powinny się znaleźć, one znajdują się w wykazie usług. I tak wygląda praca nad tak naprawdę każdym warunkiem udziału w postępowaniu. No tutaj już kliknęliśmy, już mamy stworzony ten wykaz usług. Jeżeli chcielibyśmy określać kolejne warunki, no to dokładnie w ten sam sposób, czyli klikamy, że tak, na przykład warunek dotyczący potencjału technicznego.
I w tym wypadku pojawiają nam się te dokumenty, których możemy żądać od wykonawcy. Wystarczy, że któryś z nich zaznaczymy, on już będzie znajdował się w treści specyfikacji warunków zamówienia. Jeżeli chcemy, żeby na ten moment specyfikacja już była gotowa, czyli tutaj doszliśmy do warunków udziału w postępowaniu, ja też Państwu zaraz pokażę, możemy sobie wygenerować ten dokument, nad którym przed chwileczką pracowaliśmy i zaraz Państwu pokażę, jak ta specyfikacja wygląda. Właśnie dokument się pobiera i proszę zwrócić uwagę, to jest specyfikacja warunków zamówienia z wszystkimi elementami, nad którymi dzisiaj pracowaliśmy, informacje o zamawiającym, tryb, opis przedmiotu zamówienia, oczywiście to, co sobie uzupełnialiśmy, informacje o zamówieniach uzupełniających, termin wykonania zamówienia i warunki udziału w postępowaniu z określeniem tych warunków, które wskazaliśmy, które chcieliśmy określić oraz dokumentów, które należy załączyć. Tak jak już Państwu mówiłem, program automatycznie dobrał w zależności od tych warunków dokumenty, których będziemy żądać od wykonawcy. Tak wygląda do tego momentu specyfikacja. Na dzisiaj to już wszystko. W trakcie naszego kolejnego spotkania będziemy omawiali kolejne elementy. Zaczniemy od podstaw do wykluczenia i dojdziemy do końca specyfikacji warunków zamówienia. Dziękuję bardzo. Do zobaczenia.